Mini rączka. O, mini rączka. O, mini stopki. Skarpeta. Nie chcę. Myjam.
Ej, ślicznie razem wyglądacie, naprawdę. I ten głodomor też tutaj.
Głodomor. Chyba bubu. Albo kotek.
Miau, miau.
O, kupę chyba zrobiła w majtki.
Dlaczego?
Nie wiem, może zrobiła.
Nie wiem, powąchaj.
O, Harry Potter, mam tak.
A powąchaj.
A można zatrzymać?
<laughs> No można, poczekaj, ja zatrzymam.
Co jest?
Tu, tędy.
Dobra, ja chcę, ja chcę zatrzymać znak Harry Pottera.
No dobrze, zaraz zatrzymam.
Mam
Ty.
Co
Uważaj z Ksawierką.
Stopem.
Już bateria się kończy. Już jest udokumentowana. O, maluszek się przekręca. Przykryjcie ją troszeczkę.
Zobacz, jak, jaka mini ro, jaki mini paluszek.
No, ale weźcie, przykryjcie ją. Przykryj ją, Fabienko, troszeczkę. Ale nie całą. Nie, nie, nie wolno tak robić, bo przecież nie ma powietrza. O tak, tylko tak jak teraz. Nie, nie, nie. Już nie. Ten ją chciał udusić, siostrę.
Mini mini ucho, mini nosia, mini oczka, mini buzia, mini główka, mini włoski.
No ale ona włosków ma akurat dużo.
Więcej ode mnie.
Nie, no więcej od ciebie to na pewno nie.
Więcej ode mnie.
Od ciebie też nie, ty masz już piękne, długie włoski.
Moja mama ma piękne włoski, nie ja. Nie? Ej, no
Ej, ej, Ksawier.